Witamy Was serdecznie. Dzisiaj znajdujemy się w Piastowie i co ciekawe, jesteśmy jakieś trzy ulice dalej od e, pięknego pałacu, w którym byliśmy w zeszłym odcinku. I dzisiaj przyjechaliśmy do miejsca, które w sumie lepiej wygląda w środku niż na zewnątrz, a jest to opuszczony klub Grota. Dobra, słuchajcie, jesteśmy w środku i zaraz zobaczycie, dlaczego ten klub właśnie nazywa się Grota. Już cały wystrój był wzorowany na coś w stylu jaskini. Nie wiem, chyba z jakiegoś styropianu jest zrobione wszystko. Niestety strasznie zniszczone. I tutaj mamy wejście do głównej sali, która no robi niemałe wrażenie. Klub Grota był jednym tutaj z największych klubów w okolicy, jeszcze kilkanaście lat temu. Jednak został zamknięty w dwa tysiące czwartym roku, po tym jak na jednej z imprez został tutaj zadźgany młody chłopak. Przed wejściem stoi podobno jakiś krzyż i informacja o tym, jednak nie zauważyliśmy go. Może zobaczymy przy wyjściu. No ale klub rzeczywiście robi ogromne wrażenie, bo jest kolosalny.
Tutaj po prawej stronie mamy bar. O, jeszcze stara oszroniona butelka stoi. Co to?
Czekaj. Zakłady Stomil.
No, bo tutaj cały ten teren dookoła znajdują się zakłady gumowe Stomil.
Gumowe.
I wcześniej ten budynek jeszcze należał także do tych zakładów. Dopiero później został on przerobiony na klub robotnika, a potem jakiś czas temu na, na klub Grota. Jakiś czas później. Dobra, jestem tutaj na scenie i zauważyłem, że są tu jakby takie kładki zawieszone nad sceną. Tam jest jedna też na górze. A zewsząd zwisają sobie kable i linki od kołowrotków. Zaraz znajdę tam wejście. Tu jakieś wąskie przejście. O proszę, i mamy drabinkę. A drabinka jest jeszcze w całkiem dobrym stanie. Raczej nie ma co bać, że się urwie. Za to kładka już trochę gorszym. Bo tu widzę dziury. Co to było? <laughs> Fajnie to z góry tu wygląda. I zobaczcie, tutaj idą liny w dół, które są przyczepione do kołowrotków. To nie mam pojęcia, co to jest. Jakaś tutaj jest przekładnia tych rurek. Kurde, do czego one mogą służyć? Patrzcie. Cała ściana w rurkach. Jestem na jakimś takim półpiętrze. O, jakie fajne schody są. Kręcone. Witam. Budynek jest naprawdę ogromny. W tym momencie obchodzę główną salę. Dookoła mamy różne pokoje. Niestety już kompletnie puste. Kolejne wejścia. Dzisiaj nam się fajnie trafiło. Wszędzie jest szron na ścianach.
I wszystko to się pięknie błyszczy. Nie wiem, czy widać to na filmie, ale chyba tak. I wszystkie ściany tutaj przepięknie nam się mienią. Zobaczcie, tu mamy jakiś styropianowy kawałek skały.
To jest, to jest prawdziwa skała i Ula naprawdę ją podnosi.
Dobra, zwracam honor. Dobra, a więc tymi pięknymi, kręconymi schodami wejdziemy sobie na górne piętro, gdzie już zresztą byłem, skacząc ze sceny.
Zrobię tam zdjęcie. Witamy w kolejnym pomieszczeniu, znaczy w pomieszczeniach, bo ktoś zorganizował wspaniałe przejścia. Widzicie Państwo. I to jest... Nawet nie wiem, jak określić to słowami. To jest... Widzicie to, wyko- to wykończenie? Jak ktoś się postarał, to jest niewiarygodne. Ale przejdziemy może z nami.
Zobaczcie, znalazłem ten safe.
Gdzie?
Tu.
O, jaki duży.
No. Dosyć potężnych rozmiarów safe.
Dobra, znaleźliśmy szafę, która się okazało, że nie jest zwykłą szafą.
Jest skrytką. Zapraszam.
Dobra. I mamy tu Narnię.
I tam sobie zimują motylki. A nie, nie odpadł. Myślałam, że odpadł.
Dobra.
Fajna taka szafa.
No nie?
Wchodzimy jeszcze na taką nadbudówkę. Na górę. O, i możemy tutaj sobie spokojnie wyjść na dach. No i dobra, ja jestem na dachu, dziewczyny na dole. Zaraz się spotkamy i Idziemy tym razem do piwnicy. No i dobra, jeśli chodzi o sam budynek klubu, to tyle, bo no, sami widzicie, że nie ma tam zbyt dużo ciekawego, ale jednak najlepsze jest to, co jest pod budynkiem. Otóż pod całym budynkiem mieści się główny schron całych tutaj yy, zakładów gumowych. Jak one się nazywały?
Stomil.
Stomil. Eee, I tutaj właśnie pod tym budynkiem mieścił się główny schron dla całych tych zakładów. Dobra, a więc dziewczyny wchodzą wejściem pod schodami, ja wchodzę zejściem pod ziemię pod drabinkę. Przez drabinkę. A, w środku mamy niestety niski tunel. Wejście po prostu jak do tunelu. O, nawet tu są jeszcze całkiem ładnie, ładne pancerne drzwi zachowane. Ciężkie. No i znowu malutkie drzwiczki. O, i jestem w środku. Witam serdecznie.
Jesteśmy gorsze przejście.
<laughs>
Więcej ubrań.
Mam jakąś szafę i bucik stojący. Więcej dokumentów.
Nie śmierdzi.
Jakiś rur. Tutaj chyba wszystko było spalone. Wszystko jest ubrudzone.
Jakieś mapy?
Gdzie?
No tu, tam.
No.
Aha, mapy.
Jakieś zdjęcie, czekaj.
Gdzie zdjęcie?
O proszę. Na ścianę oparta stoi ogromna mapa całych zakładów, w których właśnie jesteśmy. Mamy tą główną ulicę i cały ciąg budynków fabrycznych. A my znajdujemy się w tym budynku.
No, już.
O!
To są te.
Wow!
Elektrokardiogram.
To jakieś te z lecznicze rzeczy?
Może nie wiem właśnie.
Mhm. Karta badań.
O kurde. Skąd się tu karty badań wzięły? Tu w ogóle mamy taką całą szafę na dokumenty, która jak widać była taka zasuwana, ale chyba jednak się nie da jej już zasunąć.
My tu praktycznie chodzimy po tych wszystkich aktach. One wszystkie się walają po ziemi. No, ale co robią akta zdrowia i badań w klubie?
Lubię.
Chyba że mam taką teorię, że mogą to być e, wszystko dane pracowników zakładów Stomil.
To ile ich tu było?
No, to są duże zakłady, tu jest kilkanaście budynków na całym tym terenie.
A.
Więc kilkaset osób mogłoby tu być zatrudnionych i po prostu to była jakaś... E, e, no, jak to się nazywa? Miejsce, gdzie się dokumenty przechowuje.
Archiwum.
Archiwum dokumentów. Słuchajcie, tutaj cała podłoga usiana jest czymś, co nazywane było I P P, czyli indywidualny pakiet przeciwchemiczny. Są takie małe plastikowe pudełeczka. Tutaj <laughs> wygląda, że chyba było zużyte. Pełno jest tutaj tych zestawów. One musiały być, wiesz co, w tej skrzyni wrzucone. I ktoś je tutaj powyjmował. Wielka, masywna skrzynia wojskowa. No i jeszcze co ciekawe, mamy tutaj całe nosze. Też już ledwo się trzymają. Wow. No i to, na co czekałem. Całe pomieszczenie wypełnione starymi maskami gazowymi, ubraniami ochronnymi i innymi takimi rzeczami. Wow. Kolejne dwa sejfy ogromne. Takie jak na górze, tylko bardziej zniszczone i zardzewiałe. Tutaj drugi. A za mną na haczyku wciąż wisi sobie maska. Tu natomiast przy samym wejściu do schronu mamy napis Laboratorium fotograficzne, no i oderwane litery Stomil. Czyli to jest wszystko jeszcze z czasów, kiedy nie było tu klubu, a był, były zakłady Stomil. Jak widać, schron był po prostu zaadaptowany na część tych zakładów, a w razie potrzeby ludzie mogli się tu schować. Co to?
Przeglądamy się w lustrze.
A, spoko.
Kalendarz.
pięćdziesiąty ósmy.
O proszę. Właśnie to mnie trochę dziwi, bo tak, kalendarz tutaj stąd jest z dziewięćdziesiątego ósmego, natomiast yy, na górze wisiały kalendarze z dwa tysiące czwartego roku, czyli wtedy, kiedy zostały te zakłady zamknięte.
Wiesz, tutaj pewnie nie odnawiali niczym, to sobie pewnie tak sobie stało po prostu.
Właśnie tak myślę, że,
Wiesz, nie korzystali z tego cały czas.
yy, że tak, że schron był jeszcze z, za czasów zakładów Stomil, po czym kiedy zamieniono to na klub, to tutaj nic nie robiono. Co to?
Nie wiem, co to.
No i dobra, jeśli chodzi o ten klub, to by było raczej na tyle. Zwiedziliśmy go bardzo dokładnie. Jak sami widzicie, nasze ujęcia no już coraz lepiej nam wychodzą, ale wciąż zbieramy jednak na sprzęt, więc jeżeli chcielibyście się jakoś dorzucić, pomóc nam, to w opisie macie link do strony, na której możecie nam przelać dowolną kwotę, nawet złotówkę czy cokolwiek. No ale teraz żegnamy się z wami i do następnego odcinka.